Mano widzowie, dzieje się nowa seria. Tak, dzisiaj robię dwa filmy. Dosłownie dwa filmy, bo jest daily i trzeba robić dwa filmy. Ym, więc dzisiaj mamy pierwszy odcinek z kultowej gry, która zbiera miliony odsłon yy, na po prostu yy, YouTubie, a jest to Poppy Playtime. Yy, tak, wielu z was pewnie czekało lub nie czekało na ten tytuł, może yy, wielu z was nawet lubi w niego czasami pograć. Ja go kupiłem dość niedawno. O, i jeszcze taka mała rzecz, yy, yy, że po prostu... Czekaj, bo miałem coś wam powiedzieć, nie powiedziałem tego w odcinku z Prowincji Świata, ale yy, i teraz zapomniałem. I nie wiem, nie, nie wiem co, po prostu nie wiem co. Dobra, nieważne. Yy, ten. Prosiliście na pewno o to, yy, więc ten. O, miałem, teraz mi się przypomniało. Sorry widzowie, że mi się teraz dopiero przypomniało, ale ten, no. Yy, że od następnego roku będą filmiki już z muzyką. Tak, takie długie filmy, typu na przykład ten odcinek z Poppy Playtime będzie z muzyką. Yy, w następnym roku. Próbuję to, ten temat próbuję już odgarnąć od kiedy wróciłem na YouTube i teraz siedzę po prostu i szukam, jakby to można było znaleźć, ale w końcu znalazłem, więc będą filmy z muzyką. Tymczasem e, jeszcze przed tym zostawcie łapencję i suba, e, bo dobijamy osiemdziesiąt subów jeszcze, mam nadzieję, że w tym roku wbijemy, a jak nie, to, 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 to w następnym roku w pierwszy tydzień. Dobra, to lecimy z koksem. Y, chapter pierwszy, tak, ja mam tylko chapter pierwszy, nie mam chaptera drugiego. New game. Y, tutaj a Twink Squeeze. Lecimy. Panie będzie... Dobra, skipniemy to intro. Mam nadzieję, że się da. A, bo mi się nie chce tego intro słuchać, widzowie. No, jak w horrorku. Czekamy, czekamy. Jeszcze raz przypominam o subie i lajku. Wiem, jestem, jestem dziwny. Dobra, o. Już miałem robić cięcie. To ja widzowie sobie tylko to podgłośnię, bo wy pewnie macie mega ciemno tutaj. O. O. Jest. Chapter pierwszy. Ja, ja, ja jeszcze, ja, ja w to grałem tak naprawdę tylko chwilę, bo ja chciałem serię z tego robić. Więc co tutaj mamy? Łup. Kota pszczółka. Siema, kotopszczółek. Pyk, pyk. Kotopszczółka. Tutaj jest grabpak, tam będzie grabpak, więc y, lecimy po grabpaka. Tylko tutaj trzeba kod znać.
O, tutaj jest. Yy, Poppy Wants to Play. Ten odcinek prawdopodobnie nie będzie długi, bo zrobimy sobie y, dwa odcinki z chaptera pierwszego, albo nawet więcej, nie wiem w sumie. Y, tutaj mamy różne rzeczy. Tu mamy kasetę. Ja tej kasety mi się nie chce oglądać, no chyba że chcecie. Y, jak y, dobijemy tutaj dziesięć łapek, to, y, to robię y, odcinek, gdzie przeglądam wszystkie kasety z Poppy Playtime i je oglądam. Poznaję historię tej gry. Ja wiem tylko, że tu jest Huggy Wuggy i tyle. Huggy Wuggy to w ogóle dziś. Huggy Wuggy. Kojarzycie chyba tą piosenkę. Huggy Wuggy, coś tam, coś tam, coś, coś tam. Dobra, nieważne. O, i tutaj leci ten pociąg, z którego jest ten kod. Tylko ja najpierw muszę sobie wskoczyć. O. O, tu się strasznie na telefonie źle steruje. Na, na komputerze jest lepiej. Jest różowy, tu pod światło lepiej. Zielony, ciemnozielony, różowy, żółty, czerwony. Ciemnozielony, różowy, żółty, czerwony. Mam nadzieję, że tam nie ma jakiejś kombinacji kolorów, nie jest typu. Yy, tam był ciemnozielony, yy, różowy, żółty, czerwony. Tak? Jest! Udało się! Za pierwszym razem mi to wyszło! Kiedyś to mi wychodziło chyba za dziesiątym razem, teraz mi to za pierwszym razem wyszło. Nie wierzę! Dobra, akurat taką kasetę chyba możemy posłuchać, bo to jest o, ym, o grapaku, bo to trzeba posłuchać, żeby w końcu tego grapaka tam dostać. Dobra, y, to, y, to mam podgłaśniać czy nie? Żebyście słyszeli. W sumie nie. W sumie czemu bym miał to podgłaśniać? Jak będziemy słuchać wszystkie kasety, to podgłośnię, ok? A teraz oglądamy. Y, grapak, no, no. Można to przyciągać i tak dalej. O, tu jest brondinozaur. Hihi. Brondinozaur. Szkoda, jak będę miał grapaka, to ja tu będę robił takie rzeczy chore, że widzowie, że wy zaraz tu oszaleliście na tym filmie. Tylko najpierw musi się ten film skończyć. O, lepę można komuś. A nie, głowę od. Ale lepę też można komuś dać. Dobra. Tutaj można tak robić. Energia. O, thank you. Grabka, grab, use to grabpa, use your grabka responsibility. Dobra, dawać mi tego grabpaka. Zaraz wam wtyczkę odłączę. Mi nie dać tego grabpaka. O. O, mam. Je, mam niebieską łapkę. Teraz zobaczycie, co tu się stanie, to będzie komiczne. Cześć, Bron. O, o, widzicie, już się zaczęło coś bagować. Yy, nieważne. Teraz ja chcę to podnieść jakoś. Na w tym filmiku się dało podnosić.
Czekaj, Bron. Mogę cię jakoś przesunąć? Cokolwiek chcę z tobą zrobić. O, dało się ciebie postawić. O, patrzcie, jak skacze. Oj, już mi kamerę, już widzicie, widzowie, już za dużo gram w Poppy Playtime, jestem uzależniony. Bo to teraz z kotopszczółką to spróbujemy. O, spadła. Ty idziesz ze mną na wyprawę, prawda? Ty, ty idziesz ze mną, prawda? Ty idziesz ze mną. Ona pójdzie ze mną. Ona wyjdzie z tego pokoju, widzowie. Robimy challenge, że ona wyjdzie z tego pokoju. Jak wyjdzie z tego pokoju, to zostawiacie łapkę w górę. Robimy taki challenge. O, mam nadzieję, że wyjdzie z tego pokoju. No jeszcze nie wyszła, no co to jest w ogóle? O, już jest chyba na granicy, już chyba się liczy. Czy teraz to się w ogóle nie chciała wziąć? O, wyszła z tego pokoju, więc widzowie musicie zostawić łapkę w górę, bo pszczółka, pszczółkokot wyszedł z tego pokoju. Welcome. Dobra, przechodzimy przez barierkę. Pyk. Mamy tutaj, zaraz, zaraz damy Hagiemu lepę. Lepę damy Hagiemu. No, zaraz się powinno... A nie, jest loading progress, czyli się gra wczytuje, dobra. Zosta- ile? No, mamy dużo procent, bo czasami pada bateria, jak w Poppy Playtime gram, dobra. O, podnosi się. Tylko coś się w... nie chcę wczytać, ale albo mi się coś zepsuło i po prostu y, ten Huggy Wuggy jest co jakiś, jakiś brokatowy. Co tu się stało właśnie? Czemu, wytłumaczcie, to jest jakiś błąd gry. Czemu on ma czerwoną, znaczy czemu on jest cały czarno-niebieski? Może dlatego, że mam jasność złą. No to teraz damy mu lepę. Zobaczcie. To jest lepowanie Hagiego Wagiego. Takie rzeczy tylko u mnie. To jest lepowanie Hagiego Wagiego. Dobra. To teraz robimy coś takiego. Klikam ten przycisk i po prostu podgłaśniam na maksa i słuchamy, tak? Widzowie, to będzie dobry pomysł. Czekaj.
Huggy, Huggy Wuggy, when he hugs you, he'll never stop. Your friend Huggy, Huggy Wuggy, he'll squeeze you until you pop.
Oj, nie to. Mam nadzieję, widzowie, że wam się podobała piosenka, co nie? Bo mi się bardzo podobała. Ten odcinek będzie śmieszny, wiem. Może niektórym osobom nie przypadnie do gustu, ale on będzie śmieszny. Bo tu mamy Power, Innovation, o, Bugibocik, kotopszczółka, Bron Dinozaur.
A tak w ogóle, tak będziemy odkrywać sekrety Poppy Playtime, to ja tu przyjdę z czerwoną łapką i to otworzę. I, i, i tam zobaczycie w ogóle, co tam jest w ogóle. Bo, bo tam, tam powinien, tam powinien jest chapter drugi. W ogóle tam, ta, y, y, tam jest w ogóle też y, jedzeniówka, jedzeniówka, dobra, nieważne. W ogóle tu jest Huggy Wuggy. To chodź sobie poskaczemy po... W ogóle wiedzieliście, że się da wejść na ten napis u góry? Da się na niego wejść. Tylko po prostu y, trzeba bardzo się starać. Y, ja może to zrobię w innym odcinku. Oj, widzieliście, byłem na tamtym pudełku. Dobra, nieważne. I tak wiemy, że ja tam nie doskoczę, bo jestem taki cienias. Dobra, mam nadzieję, że mi się uda. Oj, jestem! Widzi, widzicie, widzowie, jestem! Widzę, widzicie, widzowie? Co to jest w ogóle? Czekaj, widzowie, widzicie tą kropkę? Co to jest w ogóle? Czekaj, co to jest? Aha, to są te kropki, dobra. Dobra, to musimy już robić kolejną misję, bo zaraz, bo ten odcinek prawdopodobnie będzie długi. Trzeba robić misję, a nie dawać Hagiemu lepę, bo to jest zły pomysł. I teraz Huggy Wuggy powinien trzymać klucz. Dawaj ten klucz. Panie Janie, da, dawaj ten klucz i znikaj stąd. Nara, Huggy Wuggy. Dobra. Już znikniesz? On, on powinien zniknąć, jak ja zrobię tą misję, tylko, tylko teraz widzę, jest pewne pytanko, bo ja nie wiem, jak robi się tą misję. Ja tutaj możliwe, że zrobię to tak jak za, jak wpisywałem kodzik za pierwszym razem, ale nie wiem dokładnie. Yy, dobra. O. Pyk teraz robimy. Pyk. Tutaj powinien być ten słup. O. Pytanie, gdzie jest drugi słup? Czy mi nie starczyło? Starczyło mi, czy mi nie starczyło? Tak, zrobiłem tą misję za pierwszym razem! Brawo dla mnie, widzowie! Zrobiłem tą misję za pierwszym razem! Jej! Naprawdę udało się! <laughs> Udało się! Jeszcze nigdy nie zrobiłem tej misji za pierwszym razem. Hagusia nie ma. Możemy otworzyć to przejście. Nareszcie! Jej! Make a friend! Stwórz swojego przyjaciela. Candy Cat. Jesteśmy w kolejnej części fabryki. Tam jest Huggy Wuggy, widzicie? Jego, jego rękę, widzicie tam? Tam jest Huggy Wuggy. O, widzisz, jest, widzicie, się zsunął. Tutaj był. Może go dogonimy, chodźcie. Jej. I teraz będzie parowanie zaraz powinno być. Albo nie ma? Chyba nie ma parowania. Co?
Widzowie, to, to się nie miało tak skończyć. Chyba się gra zepsuła. Widzowie, to się nie miało tak skończyć. Może jak będę cały czas podskakiwał. Widzowie, bo mi chyba zaraz wywali grę albo coś, więc widzimy się dosłownie za sekundę. I, i chyba będę musiał to jeszcze raz przejść, ale dobra, pa. Dobra, widzowie, udało się wczytać save'a. Nie wiem, jak to się stało, ale chyba Poppy Playtime udało się wczytać save'a, już chyba wszystko działa, nie wiem. Tym razem nie będę od razu wbiegał na tej. Jest! Udało się! Jesteśmy w kolejnej części fabryki. Udało się wczytać save'a. Kasety sobie oglądniemy, tak jak ja powiedziałem, wszystkie kasety w innym odcinku. Ale udało się, jesteśmy przy kolejnej misji. Mamy baterię. Właśnie przy tej misji musimy zbierać baterię. Jakby ktoś nie wiedział, bo, bo widziałem, że wielu graczy się po prostu nie umie zrobić tej misji, a ona jest bardzo prosta. Wystarczy tutaj zbierać baterie. Akurat mi się wszystkie trafiły obok siebie, więc będzie ciekawie. Bo tam jest zielona, czerwona od razu, więc te baterie się obok, obok siebie trafiły. Więc naprawdę. Nie wiem, jak to się stało, ale ja mam takie szczęście, że mi się te baterie obok siebie trafiły. Tam jest czerwona od razu. Bo widzicie, one się świecą, więc wystarczy mieć jasność telefonu po prostu powiększoną i ten. I teraz mam te wszystkie baterie i muszę je zanieść na dół, ale żeby to zrobić... O, Bron. Cześć, panie Bronie, ty się teleportowałeś, czy co? Mogę cię jakoś szturchnąć? Nie, ty chyba jesteś nieszturchnalny, jeśli jest takie słowo. Yy, ale o. Widzicie, tutaj tą bramę można odsunąć. Pyk. Włażę. W ogóle nie wiem czemu to jest ta, to jest ta sama brama i jej nie można odsunąć. Ale i tam jest koniec mapy po prostu. Więc y, chyba ym, w Poppy Playtime mamy jedną bramę działającą, drugą niedziałającą. Dobra, o. Są te wszystkie. O, widzicie, jak się świecą takie di. To jest ten dźwięk powinien być taki di, du, di, du. Czy jakoś tak. Dobra, nieważne. I te, ten odcinek i tak już jest memowy, więc tak średnio. Więc mi pewnie w komentarzach będziecie pisać, że, że odcinek jest bardzo memowy, bo jest memowy. O, jest czerwona hand. Czerwony hand jest. Jej! Pamiętam, że ostatnio miałem problem z podniesieniem tej czerwonej łapki, a teraz już nie. Jej, teraz mam obie łapki, zobaczcie. A mogę, obo- mogę obiema naraz nawalać. Jej! To jest najlepszy odcinek. Dobra, pudełko też jest memowe. Cześć pudełko, może ciebie jakoś zmemować. Może jak dam ciebie dwoma rękami to... Nie, też nie działa to pudełko. Działało, ale coś teraz nie działa. Coś się zepsuło. Dobra.
Pyk. Pyk. Ulecimy do kolejnej części mapy Loading Progress. To jest ostatni moment na zostawienie łapki w górę, widzowie. Pyk. A tam pójdziemy sobie już w następnym odcinku, więc yy, papa. Ja tutaj robię autosave'a, bo się zrobił autosave i teraz tam pójdziemy w następnym odcinku. Jeśli tutaj będzie e, dziesięć łapek, to robię odcinek z kasetami, a jeśli e, normalnie wbijecie tutaj e, e, chociaż jedną łapkę w górę, to tam e, pójdę i zrobię kolejny odcinek z Poppy Playtime. E, więc papatki, do następnego odcinka.